Litr premium, gorzka żołądkowa, 4 piwa. Są tacy, którzy mogą pić i są tacy, którzy nie mogą, a nawet nie powinni pić.
No tak. Znaczy, że kontrolują.
Można dmuchnąć? Znaczy ja kontroluję.
Więc jak się poznaliście? Pod bankomatem.
Jesteś największą miłością
Ale 6 rano czy 6 wieczorem?
mojego życia.
6 w południe.
Fiknął przez okno. My w rozbawieniu to nikt nie zauważył.
Ja należę do tych, którzy mogą pić.
Wypierdala się!
Piję, odkąd Polak został papieżem.
Kiedy Polska zwyciężała i piłem, kiedy Polska przegrywała.
Piję, bo jestem nieśmiała.
Z powodu seksualnego uniesienia.
Piję, bo wszyscy piją.
Piję, bo się boję.
Bo mnie wkurwia.
Piję, bo lubię. Wyjdziesz za mnie?